Puszcza. Czym w ogóle jest puszcza? Z definicji to wielki, niezamieszkały obszar porośnięty lasami. A gdzie jest Puszcza Sandomierska? Historycznie to ogromny obszar rozciągający się od Krakowa aż po Lwów. Obecnie uznaje się, że pozostałości Puszczy Sandomierskiej znajdują się głównie w widłach Wisły i Sanu. Jak wszystkie polskie puszcze i Puszcza Sandomierska została przeobrażona w las gospodarczy, gdzie w miejsce wiekowego lasu wprowadzono jednogatunkowe monokultury leśne, głównie sosny. Nasz fragment Puszczy Sandomierskiej jest pełen starych, dziuplastych drzew z bogatym runem i podszytem. Spotkać tu można sójkę, która wybiera się za morze i wybrać się nie może. Jest też grubodziób. To ten ptak, co ma gruby dziób. Na starym drzewie siedzi puszczyk, nasza krajowa sowa. Poniżej baraszkuje kuna, szukając coś do jedzenia. Pośród drzew prezentuje się piękna wilczyca, która musi bardzo być czujna, by uniknąć wzroku człowieka. Na pobliskich drzewach zgrabnie skaczą sikory, rudzik i wiewiórka. Z kolei na starym dębie swoje gniazdo założył bielik, gdzie z wysoka dumnie spogląda na wszystkich mieszkańców puszczy. Taka była niegdyś Puszcza Sandomierska, dzika, zabagniona, niedostępna. Czy znajdziemy w obecnych lasach skrawek prawdziwej puszczy? Na to pytanie niestety nie jestem w stanie odpowiedzieć.